Ok, tak więc witam w dzisiejszym odcinku. Już w głównej części. Radmor w sumie już został cały skręcony i, i w zasadzie, w zasadzie już gotowy do, do oddania. Natomiast dzisiaj A T, A T dziewięć sto. Jest to w mojej opinii amplituner, który jest amplitunerem jednym z lepszych, jeśli chodzi o krajowy sprzęt audio lat osiemdziesiątych, takiej właśnie drugiej połowy lat osiemdziesiątych. Po prostu posiada głowicę, którą mogą niektórzy kojarzyć na przykład z Radmora pięćset dwa. Jest ona nie, nieco poprawiona. Posiada przede wszystkim układ U L szesnaście dwadzieścia jeden, który jest lepszym stereodekoderem, bo ma pętlę P L L, która jest synchronizowana częstotliwością pilota, a w zasadzie to powieloną ileś tam razy częstotliwością pilota stereofonicznego, więc jest to bardzo fajnie pracujący stereodekoder. Tutaj akurat jest on w wersji C E M I, czyli naszej krajowej, natomiast można spotkać układ T C A cztery pięćset A, czyli układ pro-, pro-, produkcji na przykład Motorola. I on ma jeszcze troszeczkę lepsze parametry niż nasz, niż nasz krajowy C E M I. Jeśli chodzi o sprzęt, to on już tu był coś grzebany, są wycięte nie-, niektóre kondensatory, czyli mogę sądzić, że jest on przestrojony. Z rzeczy, które na pewno są uszkodzone, to jest uszkodzony włącznik. Cały czas jest w pozycji włączonej. Trzeba, trzeba o, o tym pamiętać, to będzie pierwsza rzecz do usunięcia. Tutaj mamy, tutaj mamy wtyczkę i już go włączyłem raz. O, widzimy, świeci się. Nie świe-, nie świecą się natomiast podświetlenia, yy, podświetlenia mm, wskaźników, natomiast świeci się tutaj skala i możemy wywnioskować, że ten, no widać, że wskazówka tuning coś tam chce, już łapie jakąś, jakąś jedną stację, jakąś drugą stację bez żadnej anteny, więc mm, jak tam podepnę jakiś kawałek przewodu, to może nam się, nam się odezwie mm, wskaźnik poziomu sygnału. Ok, tutaj wepnę tak po prostu w, w linię gorącą. O, kawałek przewodu. Tutaj jest troszeczkę dziura zasięgowa, ale może resztka jakiegoś sygnału się pojawi. O, jest. Nie jest to jakiś mega duży ten sygnał. Natomiast hmm, może będzie jakaś stacja, gdzie jest gdzie jest yy, gdzie mi się wczyta stereo po prostu. O, coś tu jest. Na samym początku. Sygnał na osiem, a stereo jak było, tak nie ma. Hmm. No może P L trzeba będzie doregulować. Po prostu. Głowicę całą doregulować. Dobra, to se, to se zobaczę później, ale wychyla się siła sygnału, więc głowica coś, coś żyje. To dobrze. To dobrze. Okej. Mm, więc to taki, taki po prostu pierwszy test, pierwsze włączenie tego. Zobaczę sobie z ciekawości, czy chodzi w ogóle blok mocy. Najpierw to powinienem zrobić na samym początku, czyli poczekam jeszcze chwilkę i zobaczę, jakie jest napięcie na rezystorach emiterowych, a, a, a dokładnie spadek napięcia. Jak jest coś koło dwudziestu, na, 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 na tą aplikację to akurat tak z dwadzieścia sześć miliwolta, miliwoltów i ten, i powinno być, i powinno być ok. Więc zobaczę, czy jest dobry prąd spoczynkowy jako, jako spadek napięcia. No i w zasadzie ten głośność sobie trzeba dać wtedy na zero, żeby nie wysterowywać niczym końcówkę mocy, żeby jej też nie obciążać i należy dokonać pomiaru właśnie tego, właśnie tego napięcia. Ok, no to ja, żeby mieć wolną rękę, to wykonam ten pomiar. Ok, zmierzyłem już spadki napięć. dwadzieścia parę miliwoltów jest nastawione. Tyle, ile się dało, udało wyregulować. W prawym jest bodajże dwadzieścia trzy miliwolty, w lewym dwadzieścia dwa z groszem. To jest wartość już, która jest, która jest ok, jak, jak najbardziej bezpieczna.
I w zasadzie to, w zasadzie to mogę przejść dalej do, do sprawdzenia tego amplitunera, czyli zrobię tak, że mm, muszę iść po przejściówki, mm, ale to już w następ-, następnej części. Podepnę sobie w, nasz, na nasz amplituner pod, pod sztuczne obciążenie, podłączę również oscyloskop i generator. Z generatora podam sygnał jeden kiloherc o amplitudzie około jednego wolta w porywach do dwóch. No i, i zobaczymy, jak się zachowuje tor małej częstotliwości w tym, w tym wzmacniaczu. Tak więc to tyle na, na dzień dzisiejszy. Jutro czeka mnie od rana w sumie studia, a chcę się jeszcze chwilę, chcę się jeszcze chwilę wyspać. Muszę ogarnąć nowy tutaj izostat. No i, no i w zasadzie jak ogarnę ten nowy izostat, to będę mógł dalej przejść do naprawy, do naprawy tego amplitunera. A w zasadzie to nie naprawy, to po prostu będzie, można by powiedzieć, coś, co mogę nazwać spokojnie re-, renowacją. Tu po prostu będzie zrobione wszystko. Więc, więc po prostu to jest akurat serwis, na którym się nie oszczędza tutaj. I po prostu tutaj będzie zrobione wszystko, czyli kompletna wymiana bloku mocy, wszystkie kondensatory elektrolityczne, tamte ceramiczne, foliowe i ogółem wszystko, żeby on chodził bardzo, bardzo dobrze i żeby być pewnym tego, tego amplitunera. Będzie rozebrany do gołego szasy. Nie będzie tutaj nic. Będzie to wszystko umyte, później, później zakonserwowane i, i złożone w całość. I w zasadzie to tylko to jest gwarantem dobrego, dobrego, dobrego chodzenia dan-, danego sprzętu, można powiedzieć pra-, prawidłowej eksploatacji. Musi być zrobione wszystko od A do Z. Wcześniejszy film na przykład o Radmorze to było byle to działało. Po prostu. Natomiast tutaj mam akurat się skupić na wszystkim i też jeszcze zrobię moje, moje takie dwie modyfikacje. Pierwsza to, żeby zmniejszyć nieco D C offset, czyli stałą składową na wyjściu, a drugi mod będzie, będzie to w sumie zwykły dzielnik napięciowy na wejściu na blok mocy, żeby skompensować nierównomierność wzmocnienia w początkowej sekcji obraca-, znaczy w początkowej fazie obracania, obracania potencjometru. Po prostu jest tak, że on od pewnego kątu dopiero, gdzie już jest sygnał dosyć głośny, zyskuje dopiero zbieżność między kanał, między kanałami, znaczy dopiero kanały równo grają, mówię, mówiąc to tak, to tak prostym językiem, więc po prostu, że będzie tak, że trzeba będzie troszeczkę dalej mm, wykręcić potencjometr, żeby mieć tą samą głośność, natomiast to będzie sprzęt robiony do słuchania takiego bardziej cichszego, więc, więc to jest dobre. Po, po prostu montuję tutaj tłumik. W niektórych no, aplikacjach jest to seryjne, po prostu jest na przykład tak zwany tap minus tam dwanaście czy, czy, czy minus dwadzieścia decybeli. Natomiast tutaj, tutaj tego czegoś nie zrobili, więc po prostu trzeba to zrobić dodatkowo. I można to zrobić albo gdzieś tam na wyjściu przedwzmacniacza, albo gdzieś po prostu na przewodzie, albo już bardziej w końcówce, gdziekolwiek właśnie za potencjometrem głośności, więc, więc ten, możemy nawet zobaczyć w sumie w, w schemat. Tu akurat mi się otworzył radioelektronik, ale tak, możemy to zrobić, tutaj sobie można powiększyć. Możemy to zrobić, tu jest przedwzmacniacz, regulacja barwy, filtry, o, gdzieś tutaj ten tłumik, mniej więcej. Ewentualnie można to zrobić gdzieś, gdzieś tutaj. Też na przykład za tym drugim potencjometrem, na przykład tutaj jeszcze dorobić, dorobić ten, ten układ zwykłego dzielnika napięciowego, który będzie miał, miał jakiś tam stosunek, stosunek rezystancji, a więc stosunek napięć. No, więc, ale raczej, raczej, raczej to będzie zrobione już, już, już gdzieś tutaj, bo yy, tutaj jednak nie chcę budować nic w korekcji barwy, więc raczej to będzie już zrobione tutaj. Yy, po prostu będzie ten sygnał, yy, można, można by powiedzieć prosto ściszany i, i dopiero to będzie wchodziło na, na, na koniec mocy i w konsekwencji będzie yy, cichsze. Więc to, to jest taki mod. O, tutaj właśnie pisać, piszę ten spadek na rezystorach emiterowych właśnie dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć miliwoltów ma być. Dobra, no to tutaj mamy to, mamy to ogarnięte. No i w zasadzie, i w zasadzie na dzisiejszy dzień to by było tyle. Muszę zamówić jeszcze skalę, muszę nowy izostat.
Wiele nowych części. Natomiast będzie wszystko tutaj zamontowane etapami i ogarnięte, jak mam nadzieję, jak, tak jak należy. Więc przede wszystkim muszę tu, tu zmienić jeszcze y, żarówki, żeby, żeby były y, sprawne, bo są niesprawne. Ale jest fajnie, bo mi się bardziej podoba ten, te, te, ten atek. Tu będzie takie żółte podświetlenie, bo na przykład jest tak, że może być ta tarcza na przykład taka żółta. I to trochę, trochę to brzydko wygląda i, i linijka jest wtedy, linijka, znaczy skala jest wtedy czarna, natomiast mm, kolor tarczy jest taki pomarańczowy i to tak brzydko wygląda. Natomiast tutaj jest ok. Dobra, muszę wyłączyć teraz ten amplituner już, żeby, żeby prze, prze, przez przypadek nie, nie, nie dotknąć gdzieś i, i nie porazić się prądem. Ok, dobra, to dziękuję za oglądanie tej części. Zapraszam na następną. To będzie sklejone jako jeden wielki, duży materiał o, o tym ateku, więc zapraszam po prostu do oglądania dalszych części. Ok, tak więc witam kolejnego, kolejnego dnia, można powiedzieć, że kolejnego poranka. No i w zasadzie mamy już wyjście ze wzmacniacza podłączone do oscyloskopu, również na sztuczne obciążenie. No i co jest? No i wzmacniacz jest w sumie sprawny. W sumie sprawny. Potencjometry, któreś tam z nich trochę trzeszczy, więc ja raczej umyję w myjce. Później się zakonserwuję i zamontuję z powrotem, bo są w sumie ok. Tak. Można, można powiedzieć, że są całkiem niezłe. Tak, są, są w sumie ok. Można też jeszcze będzie sprawdzić z ciekawości właśnie te, te charakterystyki, a, ale to już później. Blok mocy również, również działa. Ogółem można powiedzieć, że wzmacniacz jest sprawny. Sekcja tunera coś tam też miała jakiś tam sygnał, więc yy, można by powiedzieć, że również, że również było to yy, sprawne. Yy, więc yy, w sumie to yy, w sumie to jest tak, że yy, no, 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 no i tak robię tutaj pełen serwis, więc yy, wszystkie no, elektrolity wylatują i z ciekawości je później i, je, i z ciekawości je później pomierzę, jak to, jak to będzie. Na pewno, na, na pewno wszystkie z toru, z toru yy, wzmacniacza.
No, więc yy, tak to tutaj, tak to tutaj wygląda. Dobra, to ja będę rozmontowywać dalej. Dalej wzmacniacz muszę, zam-, znaczy dalej na amplituner muszę wyło-, ten wymienić. Natomiast, natomiast włącznik, bo jest, jest on no, uszkodzony, a jednak chciałbym, żeby to było w pełni wszystko sprawne, bo tak ma być. Ok, tak więc tak to wszystko wygląda. Tutaj już rozebrany atek, można powiedzieć, na części pierwsze. Wyjęty transformator, on jest tutaj w takiej zaekranowanej obudowie. W zasadzie to mm, musiałem ją w sumie umyć, bo była taka zakurzona, natomiast tu ma jakieś takie wżery. To, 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 to można zostawić, bo to nie jest jakaś straszna, straszna rdza czy coś tego typu. Też nie ma sensu jakoś tego szlifować, bo to i tak się pokryje później za parę miesięcy, lat kolejną warstwą jakichś tam, jakichś tam nalotów, więc tutaj teraz pokażę, jak wygląda stelaż. Tak w sumie jest wyczyszczony, w zasadzie też nie jest jakoś tam właśnie szlifowany z, te, z tego samego powodu co tam, żeby się nie, nie, nie pokrył jakąś, jakąś warstwą, natomiast jest odczyszczony z kurzu. Względnie wygląda ok. Dalej wymontowałem też, muszę tu jeszcze to na, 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 na nowo zrobić, póki co sobie, sobie, sobie tylko sprawdzałem, czy, czy mi działa ten, ten, ten izostat. Musiałem go rozłożyć, złożyć i teraz już działa całkiem ok. Później jeszcze tylko sobie do już na, na, na założonym panelu dociągnę sobie, dociągnę sobie odpowiednią, można, można powiedzieć, głębokość wciśnięcia tego przełącznika. Wymyte co? Gniazda głośnikowe wymyte, ogółem można powiedzieć rozebrany prawie że do gołej śrubki. Wyczyszczone też to gniazdo na, na gramofon. Tutaj jest też wtyczka, która już potem, potem idzie do przedwzmacniacza, do całej, do całej, do całej płytki. To sobie tu tak można zostawić, jeśli nie woła. Dobra, tutaj czyściłem w sumie gniazda, są ładne, natomiast przesadziłem trochę z chyba czasem tego czyszczenia, bo wytegowały mi się rezystory. O, po prostu tak się to grzało, że Odeszła warstwa i nie wiadomo, jakie są one wartości, więc muszę je, wy-, je, je wymienić. To taki mój błąd, ale to się zdarza. E, tak, płytka ona się nazywa P K F. Tu będzie do zmiany tylko no, elektrolit jeden i w sumie wyczyszczenie jej, więc to, to się względnie sprawnie ogarnie prawie że, że już na, na samym końcu. E, blok mocy. Tutaj jest tak. E, końcówka to jest Motorola. E, ona może pójść do jakiegoś innego projektu, bo są to oryginalne tranzystory. E, pierwszy montaż, więc, więc one gdzieś tam pójdą do czegoś, co faktycznie można zrobić w oryginał, e, na przykład do warsztatu znajomego. Natomiast ja zamontuję tamte O N C Semiconductor z końcówką G, tak jak zawsze, bo jeszcze mam pozostałość w zapasach. Tak samo stery. Stery też wylecą, ja wkładam C D I L-ki grupy szesnastej, więc, więc one też. Podkówki do regulacji w sumie też. Rezystory emiterowe, te, które tu są, w sumie to s-, je, jeśli będą w zakresie, w zakresie rezystancji, to, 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 je, to je można zostawić. Elektrolity out. Czapka, co tu jest za czapka? B F dwa pięć siedem. Mogę wsadzić tu B D K sto trzydzieści dziewięć, aczkolwiek może zostać też czapka. W zależności jakie będzie, jaką będzie miała B T, to, to zostanie. Elektrolit główny out. I w sumie jeszcze para różni, tranzystory do pary różnicowej też w sumie out. I yy, zobaczyć jak, albo, albo też w, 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 wymienić w cholerę, ale to akurat chyba grupa A tu musi być. Yy, te tranzystory od kompensacji termicznej, które są tutaj, w, one powinny dotykać radiatora yy, swoją obudową, więc to jeszcze jest też do, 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 do wywalenia i w sumie blok mocy byłby de facto gotowy. Mostek Fagor to jest, to jest nie, nie, nie do zarypania, więc powinien być, powinien być dobry. Ok, tak więc tutaj mamy omówiony blok mocy, co będzie robione. Dalej tak. Tu jest preamp, tu już mam pokazane części, ja mykony seria tylko jak, jak zawsze. Ok, wymieniam tutaj ten tranzystor, wymieniam też ten tranzystor, wymieniam też ten tranzystor, wszystkie na nowe. Zenerkę patrzę, czy jest dobra, jakie, jakie jest, jakie jest dobre napięcie i się, i, i się, i się nie waha, to, to zostawiam. Tak, krzem cały wylatuje, wszędzie można wsadzić grupę B na przykład. Elektrolity też wszędzie wylot. Folię zobaczę, monolity zobaczę. Więc to, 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 to jeszcze, to jeszcze wszystko do, do, do ugadania. No, no, natomiast to tak z marszu wy, wylatuje. Selektor do myjki, rozebrać, wyczyścić. I teraz tak, potencjometry W sumie jest tak, że mogę kupić nowe, ale mogę też spróbować, co z nich będzie. Nie trzeszczały ja, ja, jakoś, to, jak, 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 jakoś turbo mocno, jak to było pokazywane na, na filmie w poprzedniej części, więc yy, można by je zostawić, yy, tylko się je po prostu yy, rozbierze, wymyje, złoży, za, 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 zakonserwuje i powinny być jeszcze i, powin, i powinny być jeszcze ok. Yy, tamten modzik na, na ten tłumik to będzie gdzieś realizowany tutaj, tu gdzie jest wyjście yy, na, na wejście do końcówki, tu gdzie jest wyjście prze, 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 przez wzmacniacza już po korekcji, więc, więc tutaj to będzie montowany ten, te, ten tłumik. Zobaczę, może się da wywiercić, nie wiem, nowe dziury gdzieś, gdzieś w P C B, może jest trochę, trochę miejsca, aczkolwiek raczej tu jest trochę ciasno. Nie, tu jest ciasno, dobra, więc nie ma raczej Nie ma raczej opcji, chociaż i też tam jest od drugiej strony już od razu druk, więc znaczy od, od razu e, płyta, więc tak coś wiszącego od spodu w sumie też średnio. Więc, więc zro, zro, zrobię to tak, e, można powiedzieć tutaj albo, albo na złączu. Więc to, to jeszcze jest kwestia do, do ogarnięcia. E, ewentualnie na przykład dam potencjometr, ale nie, lepiej to zrobić za, e, bo to jest tak, że potencjometr głośności tu jest akurat za chyba pierwszym stopniu, za chyba pierwszym stopniem, nie. A, już komputer ma, ma włączony. Dobra, ale lepiej zrobić to po prostu tutaj, niżeli tutaj, więc, więc to tak, to tak na, na marginesie. No i co, no, tak, tak, tak będą mniej więcej postępowały prace. Y Tutaj jest blok tunera, tam mam do zmiany w sumie żarówki, elektrolity, no w sumie też można zrobić podkówkę do pętli P L L w sumie też, bo chyba mi się nie wczytywała. Nie wczytywał mi się chyba sygnał pętli i może jeszcze tą podkówkę do regulacji wskaźnika siły sygnału. To chyba też by się, by się zrobiło. A tak to, to żarówki też wspomniałem, skala i, i ten, więc to tak co będzie właśnie robione. Dobra, no to ja, ja się zbieram tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o tego A T K. Może jeszcze coś wieczorem do niego właśnie siądę i sklecę całą część M C, bo chyba mam jeszcze główną filtrację. Podwójna filtracja. O, są, dobra. Wprawdzie cieszyłbym się bardziej z samiogów serii T B A, bo są trochę mniejsze, ale do boku ścisnąć trytką i może jakoś będzie. Więc, więc tak też się to da zrobić i to będzie dobrze. I to będzie dobrze pracowało. Dobra, to ja się żegnam. Zapraszam na kolejną, następną część.